Dzisiaj ogień nie jako idea ognia, ale jako przeszkoda w odnalezieniu świata idei, czyli ten moment, kiedy jaskiniowcy, wspinając się w stronę słońca, zatrzymują się na poziomie ognia. Ogień jest oczywiście żywiołem, który starożytni czynili podstawowym, jednym z czterech podstawowych albo podstawowym, tak jak Heraklit, który wyjątkowo upodobał sobie ten żywioł, przedkładał go nad wszystkie inne, mówił, że jest najważniejszy w świecie, ale też jest żywiołem wojny. Heraklit z Efezu wcześniejszym filozofem był niż Platon, urodzony około 540 roku przed naszą erą. Jest presokratycznym filozofem greckim, a więc zaliczany do jońskich filozofów przyrody. Nazywany był ciemnym filozofem albo płaczącym filozofem ze względu na wariabilistyczną koncepcję świata i człowieka, czyli podkreślającą zmienność rzeczywistości. Heraklitejskie zdanie, chyba najsłynniejsze, to wszystko płynie, czyli nie ma stałości bytu. Nawet w ideach nie ma stałości bytu, ponieważ presokratycy podkreślali żywiołowość materii, nie koncentrowali myśli na ideach. To dopiero rozpoczął ten wątek Sokrates. Swoje poglądy Heraklit wyrażał za pomocą właśnie aforyzmów, jak ten najsłynniejszy, wszystko płynie. Najbardziej znanym elementem jego filozofii jest koncepcja zmiany jako centralnego elementu świata. Oczywiście jest również drugie słynne zdanie Heraklita, że nie można dwa razy wejść do tej samej rzeki. Druga część tego zdania jest mniej znana, bo za każdym razem inne zalewają nas wody. Czyli nie chodzi o to, że do tej samej rzeki, tylko chodzi o żywioł wody, który jest zmienny. Filozofia Heraklita głosi, że najważniejsze jest ciągłe stawanie się i przemijanie. To jest najważniejsza cecha bytu. Byt nie ginie wprawdzie, ale też nie powstaje, tylko zmiana jest czymś najbardziej pewnym, najbardziej charakterystyczną właściwością bytu. Wszelkie zdarzenia wynikają z napięcia powstałego między przeciwieństwami i z tych napięć rodzi się właśnie zmiana. Za archę, czyli taką zasadę podstawową wszechświata, Heraklit uznał wcale nie wodę, na co by wskazywały te jego dwa najbardziej znane zdania, wszystko płynie i nie można dwa razy wejść do tej samej rzeki, Ale ogień jest tym najważniejszym pierwiastkiem świata i ogień żyje tym, co spala, czyli jest takim żywiołem niszczycielskim. Mimo zmienności, żywiołowości, przemocy ognia, jednak procesem przemian, zwłaszcza ognia, kieruje logos, czyli mądrość. Logos jest w filozofii presokratycznej utożsamiany z siłą kosmiczną, ale coraz bardziej zaczyna być utożsamiany z prawem, z czymś, co wszystkim rządzi i porządkuje mimo wszystko, mimo tej żywiołowości i nieokiełznalności ognia, kieruje nim zasada logosu. Dlatego świat jest wieczny i odwieczny, mimo tego, że jego podstawową cechą jest zmienność i świata nie stworzył żaden Bóg, ale mimo wszystko jest wieczny i odwieczny. Żywioł mimo wszystko jest nawet dla presokratyków czymś, nad czym człowiek może zapanować. Dzięki temu, że człowiek nie ma bezpośrednio dostępu do ognia, nie ma przełożenia na ogień, bo jest istotą złożoną z wody chociażby, to starożytni wiedzieli. Natomiast ma właśnie dzięki partycypacji, uczestnictwu w logosie pewien dar, możliwość zapanowania nad żywiołem. Dlatego ogień, który jest przedstawiany w platońskiej jaskini, ma dwie funkcje. Z jednej strony komplikuje obraz cieni, bo cienie nie tylko są cieniami rzeczy rzucanymi pod wpływem światła słonecznego, ale komplikują te cienie, wprowadzają dodatkowe źródło światła, ale też jakoś porządkują ten obraz odbierany za pomocą cieni, ponieważ ogień świeci bardzo blisko rzeczy. Za przepierzeniem znajdują się ludzie, którzy noszą różne rzeczy, wazy, zwierzęta, a za nimi zaraz, daleko od słońca, świeci ogień. Myślę, że nie będzie dużym nadużyciem, jeżeli sobie ten żywioł ognia przełożymy na pojęcie dyskursu. Pojęcie dyskursu zrobiło olbrzymią karierę dopiero w latach 70. XX wieku i to za sprawą filozofów francuskich, głównie Michela Foucault, Jean-François Lyotarda, Jacques'a Lacana, chociaż to był bardziej psychoanalityk, lekarz medycyny, psychiatra, ale jednak mający olbrzymi wpływ na humanistykę, nie tylko francuską drugiej połowy XX wieku, i Rolanda Barthes'a, semiologa francuskiego, którzy w tym samym, podobnym czasie wygłaszali na temat tego pojęcia osobne wykłady.
Najbardziej znany jest wykład Michela Foucault, wygłoszony w roku 1970 jako wykład na otwarcie semestru w Collège de France. To jest bardzo przedziwny tekst. On się wydaje dla kogoś, kto nie ma odpowiedniej wiedzy, on się wydaje taką migoczącą mową, pełną metafor, pełną autokreacji, którą był często kojarzony właśnie ten myśliciel. Natomiast w tym krótkim tekście wykładu przełożonym później na język pisany, jest powiedziane bardzo wiele cennych rzeczy o dyskursie właśnie. Michel Foucault, który zmarł w 1984 roku, właśnie w latach 1970 do śmierci zasiadał w Collège de France na specjalnie stworzonej dla siebie katedrze zwanej Historia systemów myślenia. Przed objęciem stanowiska profesora właśnie w tej katedrze specjalnie stworzonej dla niego wygłosił słynny wykład zatytułowany Porządek dyskursu. Zazwyczaj Foucault jest kojarzony z poststrukturalizmem i postmodernizmem, ale on bardzo nie lubił tych określeń, podkreślając zawsze, że jest kontynuatorem właściwie myśli Fryderyka Nietzschego. I tutaj o Fryderyku Nietzschem trzeba wspomnieć z jednego ważnego powodu, jeżeli mówimy o jaskini platońskiej, której obraz jest kreślony ustami zmarłego mistrza Platona Sokratesa. Fryderyk Nietzsche był pierwszym w historii filozofem, który ośmielił się skrytykować Sokratesa. Nie potraktował go z należną mu estymą, z należnym szacunkiem, jak świętego filozofii, który oddał swoje życie za prawdę, tylko potraktował go właśnie jako mistrza resentymentu, czyli mistrza, który wprowadza błędne myślenie. Największym błędem myślenia według Nietzschego jest wprowadzanie między myśl a działanie nadmiaru idei. Właśnie idei, bo metafora jest bardzo doceniona przez Fryderyka Nietzschego, natomiast idea jest takim niebezpiecznym narzędziem, które służy wcale nie do pogłębiania wiedzy o świecie, do porządkowania wiedzy o świecie, tylko do zniewalania tego, kto szuka idei. I według Nietzschego Sokrates właśnie był takim niebezpiecznym nauczycielem, który zamiast rozwijać indywidualność w uczniach przez nakierowanie ich na abstrakcyjne idee, praktycznie marnował im życie. Myślenie to nie jest taka czynność, która powinna zabierać nam dużo czasu według Nietzschego, ponieważ myślimy najlepiej, gdy mamy mało czasu na myślenie. To jest ten paradoks, który wykorzystał Jacques Lacan, który zreformował seans psychoanalityczny, za co został wykluczony praktycznie z towarzystwa psychoanalitycznego, ponieważ standardowo zinstytucjonalizowana terapia, jaką jest psychoanaliza, zajmowała około godziny czasu. Natomiast Lacan również doszedł do takiego stwierdzenia, że najważniejsze rzeczy człowiek mówi nie wtedy, kiedy ma dużo czasu na mówienie, tylko wtedy, kiedy właśnie ma bardzo mało czasu, a najlepiej, gdyby od tego, co mówi, zależało jego życie. To jest bardzo nietzscheańska intuicja, żeby myślą ciąć jak nożem, żeby myśl natychmiast przekładała się na czyny, a nie była takim pustosłowiem, słowotokiem i właściwie dziedziną, którą się uprawia, gdy nie ma się co innego do roboty. Myśl powinna polepszać jakość naszego życia. Jeżeli tego nie robi, no to darujmy sobie. I myślę, że to wcale nie jest niezgodne z Platonem, tylko pokazuje doniosłość metafory jaskini. Właśnie ten ogień, który jest nie wiadomo czy w połowie drogi, może nawet bliżej dna jaskini niż bliżej słońca, jest takim momentem złudzenia, że możemy nauczyć się szybko myśleć w bardzo prosty sposób, stosując pewne redukcje w naukach na przykład humanistycznych, pewnych autorów nie czytając, no bo skoro myślenie, sam Fryderyk Nietzsche, to jeden z moich ulubionych cytatów Fryderyka Nietzschego, czytanie jest grzechem przeciwko Duchowi Świętemu życia, zwłaszcza czytanie w godzinach porannych. Mówi to filolog klasyczny, który sam czytał bardzo wiele, więc to trzeba brać pod uwagę, że Nietzsche posługuje się w swoich pismach zwłaszcza ironią, czyli co innego mówi, co innego ma na myśli. To nie jest takie proste, że teraz wielu nietzscheanistów tak zwanych chciało właśnie realizować nietzscheanizm przez czytanie tylko i wyłącznie Nietzschego i nie sięganie już do historii, zwłaszcza filozofii. Nic bardziej błędnego.
Tu jest oczywiście pewna świadoma sprzeczność wynikająca z świadomości skomplikowania procesu myślowego, który został przedstawiony w jaskini platońskiej. Dlaczego większość zatrzymuje się, jeżeli w ogóle odwraca głowę? Powiedzmy, większość z tej mniejszości, która odwraca głowę od cieni w stronę światła, źródła światła, bo cienie również są kreowane przez światło, ale tych, którzy dociekają źródła, jest zawsze mniejszość. A jeszcze z tej mniejszości jest duża mniejszość, która pokonuje drogę do słońca. Natomiast znakomita większość, pod oczywiście szczytnymi hasłami, między innymi niczego, grzeje się w świetle ognia. To są tacy myśliciele, którzy na przykład zatrzymują się, nie rozwijają myśli swojego mistrza. Michel Foucault absolutnie do takich osób nie należał. Również rozwijał myśl Nietzschego, ale także ją krytykował. Myśl nie może być oderwana od idei, ale nie może być również oderwana od historii. Historia to jest coś, co uczyniło Michela Foucault sławnym. Poszukiwanie w historii świata ludzkości pewnych prawidłowości niezwiązanych z tym, co do tej pory uznawano za historię. My, gdy uczymy się historii w szkole podstawowej, średniej, uczymy się przede wszystkim o wojnach, o państwach, o narodach, o systemach społecznych. Natomiast nie uczymy się o takich zjawiskach, które są uznawane za naturalne, a ich historyczność pokazał właśnie Michel Foucault. Seksualność, zjawisko, które kojarzone z biologią i z pewnymi naturalnymi potrzebami, nigdy wcześniej nie zostało potraktowane jako zjawisko historyczne. Foucault pokazał, że seksualność zmienia się wraz z upływem czasu, z historią, ze zmianami też w społeczeństwie, ze zmianami w odbiorze kultury. Nie ma jednej seksualności dla człowieka, tak jak jest jedna seksualność dla zwierzęcia, które gdy ma okres godowy, spełnia swoje potrzeby reprodukcyjne, natomiast dla człowieka seksualność ma przełożenie na inne sfery życia. Jeżeli tego nie ma, no to tu jest jakiś problem kulturowy, nie tylko problem z seksualnością. Historia jest takim materiałem dla nauczyciela, który nie można jak gdyby zrezygnować z takiego trudu zdobywania wiedzy. I Nietzsche nie krytykował Sokratesa dlatego, że on uczył ludzi myśleć, tylko krytykował go głównie za to, że odrywa ideę od wiedzy. Ludzie, którzy dochodzą do poziomu ognia, to są ludzie, którzy docierają do jakiejś wiedzy. Ogień jest namacalny, no oczywiście nie dosłownie, ale no bardziej namacalny w sensie można go okiełznać, można tak stworzyć ognisko, obramować to ognisko, zapanować nad żywiołem ognia, przygotować się do tego, żeby ogień się nie rozprzestrzeniał, tylko nam służył. I to jest moim zdaniem najlepsza metafora ludzi, którzy osiągnęli pewien poziom wiedzy na jakiś temat. I nawet znaleźli dla tej wiedzy bardzo adekwatne idee, ale zatrzymali się na tym poziomie. Zatrzymali się na poziomie pewnego paradygmatu. Paradygmat to jest osobne pojęcie, które trzeba omówić. Właściwie dotyczy nauk ścisłych, niehumanistycznych, ale myślę, że również jest interesujące dla nauk humanistycznych pojęcie Thomasa Kuhna, filozofa nauki, że nauka rozwija się poprzez paradygmaty. To nie jest tak, że nauka kumulatywnie tak ciągle wznosimy się, wiemy coraz więcej i jesteśmy coraz doskonalsi. Nie. Nauka rozwija się w obrębie pewnych modeli i te modele w którymś momencie przestają zdawać egzamin, przestają być użyteczne społecznie i trzeba je zmienić, wymagają zmiany. Często wymagają rewolucji w nauce, dlatego najbardziej znana książka Thomasa Kuhna nosi tytuł Struktura rewolucji naukowych. Ogień to jest taki paradygmat. My się możemy na chwilę zatrzymać przy tym ogniu i nawet się ogrzać, nawet skupić się, spotkać z ludźmi, którzy myślą na ten sam temat, mają podobne obserwacje, rozwijają pewną ideę. Ale właśnie, jeżeli nie będziemy szli w kierunku abstrakcji i zatrzymamy się na poziomie pewnych idei, to nigdy nie zrozumiemy tej potęgi filozofii, którą dają nam filozoficzne narzędzia. Możliwości oglądu własnej pracy z pewnej perspektywy, tej idealnej perspektywy idei, która spaja wszystkie pozostałe odkrycia, wiedzę, idee, rzeczy, obiekty, przedmioty, a która właśnie jest tym oślepieniem słońca. Ogień nas nie oślepi, a słońce tak.